Cześć kochani, z tej strony missus Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek stu Dzieci Express! Jej, jej, jej! Mówiliście mi, że teoretycznie powinnam zostawić ten nagrobek i się nim nie przejmować. Hmm, zobaczymy, zobaczymy. No w sumie jest to nieżyjąca osoba, może teoretycznie zdarzają się takie przypadki, nie powinnam się tym denerwować. Natomiast tak, kochani, od dwóch gameplayów mówicie mi o pewnej rzeczy, którą tu widzicie, czyli tym latającym dachu. Ja go usunę dzisiaj specjalnie dla was, tak żebyście widzieli, że uwaga, dan, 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 nie ma. <laughs> Więc powód irytacji został usunięty, a my wra-, e, co, co, ty, co, co, co? Co do naszej krowy ty masz? No. Daj żyć krówce. Nie, nie znęcaj się nad nią i w ogóle. No, w każdym razie, no, jest smutek, bo umarła nam córka Scarlett. Dwa dni. E, no nic, no to idź sobie popłacz. Wiem, że w M C Command Center można zmieniać emocje, ale to jest trochę takie nienaturalne, dlatego tego nie robię. Pozajmujemy się dziećmi, skorzystaj, weź prysznic, no i oczywiście będziemy zaciążać, bo wypada mieć kolejnego nubu. Możesz sobie poczytać jakąś książkę, jak ją złowić na przykład. Ty też czytaj książkę. Wy natomiast, o, musicie poczekać na toaletę. Podejdź tu jedna i podejdź tu druga. I czekamy, aż zwolni nam się toaleta, żebyście wy mogły załatwić swoje potrzeby. Naprawdę muszę już iść, dzięki za wspólnie spędzony czas. No, nie wiem, czy on jest aż taki fajnie spędzony ten czas, no ale niech będzie ci kosiarz. Jak mówię, dzisiaj kolejny nubu przed nami, w sensie kolejna ciąża, bo wyzwanie musi dalej iść do przodu. Będziemy szukać odpowiedniego ojca dla naszych maluchów. W sumie no już nie takich maluchów i teoretycznie, wiecie co, przydałaby mi się druga łazienka i to diabelnie, diabelnie mocno by się przydała, więc nie wiem, czy nie wstawię tutaj jakiegoś najtańszego prysznica na razie. Nie wstawimy tutaj najtańszej toalety i najtańszej umywalki. Wiem, że miałam to fajnie opatentować, będzie fajnie ogarnięte, ale to później trochę. Natomiast potrzebuję tego dlatego, że tych dzieci jest dużo i niestety one sobie trochę nie dają rady w tym domu. I ja sobie nie daję rady, bo nie mam gdzie wysyłać ich do ogarnięcia się, więc chodź ty sobie skorzystasz tu w tym czasie, weźmiesz prysznic, druga łazienka zawsze spoko, ty natomiast będziesz czekała, a potem pobawisz się panem Mruczkiem. Bo chyba nie masz innej zabawki w wyposażeniu. Nie masz, ty nie masz. Ty masz słuchawki. No teoretycznie mówiliście mi, że jakoś tam można te słuchawki sprzedać, to może później się tym zajmę. Chodź młoda, skorzystasz, weźmiesz prysznic.
Scarlett, miałaś płakać tutaj.
Wabarani Joss.
I rozmnażaj żabę.
Nosa. Cohort.
A zabawki powrzucamy wam do kuferka. A ty co chcesz od nas, Katarzyno? A, tak średnio, że coś od nas chcesz. Dobra, a jak z rzeczami ze szkoły? Wy jesteście czwórkowe, wy jesteście czwórkowe, praca domowa nie zaczęta. No, ale to i tak musicie się zająć. Dobra, kochani, no może uda nam się już zaciążyć te Scarlett, żeby te nubu były w produkcji. Może się wybierzemy i popatrzymy za ojcami. Kto nam jeszcze został w tej pierwszej wprowadzonej turze? Kogo my tutaj mamy? Dominik już był, Antoni nie był, Dave nie był, Billy Joe był, Jerry był, Bart był i mamy też Hadesa. No to może dzisiaj Dave, co? Bo w sumie Dave nam ostatnio umarł w R W D G, więc będzie takie fajne nawiązanie do naszej generacji dużej rodziny, szczęśliwej rodziny białego płotu. Kurde, dalej mi smutno, że ten Dave umarł, <laughs> więc może to będzie na serio dobrym rozwiązaniem. Gdzie jesteś, Dave? Jest Dave. Kochani, gdybyście nie wiedzieli, Dave to jest pokolenie czwarte R W D G, czyli pokolenie białego płotu, gdzie główną jakby um, fabułą było to, że Dave chciał zbudować naprawdę dużą, fajną, szczęśliwą rodzinę. Tylko widzę, że tutaj jest problem, że musisz spróbować się mu przedstawić. A ja tego nie chcę, więc powinno być tu coś w poleceniach Sima. Modyfikuj ustaw, e, polecenia kultystyczne, wampira syrenę. Mm, czy można mu tutaj um, um, jakoś tak zmusić do wyjścia? Modyfikuj, uszczęśliw, modyfikuj informacje, nastroju, kody kariery, zwiększ poziom sławy. Nie chcę, właśnie chcę zmniejszyć poziom, poziom sławy, żeby był normalnym simem. No, i nie wesołe zapoznanie, a... O, nie możesz flirciarskiego. To wesołe zapoznanie w takim razie.
Oh, Suflo.
Kandydaci.
Woimuk Brashu.
No i wiecie, że Dave jest ojcem Hadesa, który tutaj jest, ale na Hadesa jest jeszcze za wcześnie. I romantyczne pocałuj w szyję. W sensie, wiecie, jak mówię, ja wiem, że M C Command Center, likwidacja nastrójników i w ogóle, tylko to taki trochę aż za bardzo gra taka z kodami, więc może fajniej wykorzystywać te punkty, które zdobywamy, tak samo jak wiem, że mogę przecież ożywić simkę, ale jak mówię, no ym, fajniej chyba jest tak sobie to robić w trakcie gry, a nie na zasadzie oszustw. Czy to zrobiłaś pracę domową, że już idziesz? Już jest po barabara. Ale zrób test ciążowy.
Uwaga. Jest za dwoje! Scarlett jest w ciąży, w tej rodzinie pojawi się ktoś nowy. Także fajnie. Poinformuj Dave'a. Dave, zdradziłeś Holly, chociaż miałeś tego nigdy nie robić. Natomiast my patrzymy, co tym razem nam się wylosowało. Ciąża. Jeden chłopczyk i jedna dziewczynka, trymestr pierwszy. To idealnie, no. Uwielbiam, no chłopczyk, chłopczyk. Chciałam, żeby był chłopczyk i dziewczynka zawsze, bo fajnie jest właśnie w tej jakby kombinacji te geny obserwować, a nie kiedy mamy tylko i wyłącznie dwie dziewczyny, więc dobrze, cieszę się.
Gamara.
Ustalamy etap ciąży, trzeci trymestr.
Ah, Quexenas.
Czy mamy tutaj coś do zrobienia? Chyba tylko sprzątnąć. W ogrodzie... Mm, w ogrodzie chyba nic. Chyba tutaj wszystko spoko. Tylko krówka jest do urośnięcia. Scarlett się tak dobrze czuje. A w sumie nie mamy co z nią zrobić. <laughs> Może trochę pomęczymy. Chodź, Scarlett, pokopiesz. Może coś ciekawego będzie. Zbierzesz cały plon. I chyba, chyba, chyba to jest tyle. No, jeszcze tu możesz zebrać cały plon. A przy okazji, bo ja jej zrobiłam przecież taki fajny strój, w którym ona może spokojnie na, na czas ciąży sobie chodzić, czyli ten. No i to jakoś tak... To wygląda jak taki wielki tyłek. <laughs> Tutaj wypięty wielki tyłek. O, ale nie, no przynajmniej jakoś tak wygodniej to wygląda na niej. Znaczy, że znowu idzie do ogrodów bieli. No, cała Scarlett. Kurde, przydałby mi się jakiś telewizor. Nie stać nas na telewizor chyba. To jest do sprzedania, to do sprzedania. Do sprzedania, do sprzedania.
Oh,
Śpij, dlaczego ty wstałaś w ogóle?
oh.
Hmm, na telewizor. Kurde, nie będzie nas stać na żaden telewizor. Bo im ta zabawa jakoś tak strasznie. Ja wiem, że telewizor może to nie wszystko, ale przydałoby się, żeby oni tę zabawę mieli jakoś tak na pełną trochę. Może zrobię tak. Jakiś taki stolik mały. Czy coś. Tu wstawimy.
Ten akurat jest ładny, więc jak damy mu odpowiedni kolor, plusem na klawiaturze numerycznej zmieniam i minusem można cofnąć. Złoty, niebieski, taki seledynowy. Chyba ten by nam najbardziej pasował. I tu Alt i dziewiątka wyciągam telewizor. Taki za lodówką. Tylko nie wiem do końca, czy ta wersja mi się podoba. Tutaj mamy biały, taki niebieski. Może taki niezniszczony, śnieżno-biały. Hm. To by było nawet dobre. No ale przynajmniej jest jakiś telewizor w tym domu, żeby dzieci mogły sobie coś pooglądać. Ustawimy go na biało. Dobra, kochani, może przygotujemy już śniadanie. Mm, gotuj. Co możemy ciekawego zrobić? Sałatka ogrodowa, pierogi, rybne taco, jajecznica. O, jajecznicę z bekonem. Dla całej rodziny. A jak wy się czujecie? No jest dramat trochę jak na moje. Z ich samopoczuciami jest dramat, więc fajnie byłoby może to załatwić, że dziewczyny między sobą się, nie wiem, rozmawia o smutku. Mm. Może tak będzie lepiej. Wy byście też sobie tutaj zeszły na dół i usiadły.
Shimba Bawabnis? Oh, Himba. Oh, Neeb.
Nie wiem, co możecie jeszcze porobić tutaj. Otwórz i baw się tą zabawką. A ty baw się tą. Zanim do szkoły pójdziecie. A zrobiłyście prace domowe? A nie, nie, dobra, bo wy nie miałyście. Jezus, cały czas się nad tym zastanawiam. Czy te prace domowe są zrobione? Ty w... W... oglądaj telewizję. Pierwszy raz oglądają telewizję. Oglądaj aktualny kanał. Tylko weź ty może zmień na coś to, nie wiem, dla nastolatek bardziej? Yy, oglądaj film, oglądaj kanał, oglądaj romanse. O, widzisz, romanse. I tutaj dla was śniadanie, weź porcję. I weź porcję. Wy też chodźcie. Weźcie sobie porcję.
Oh. Lorna. Greeby Kazooie.
Dziewczyny. Okej. Okay. Eee, oglądaj film, oglądaj film.
Oglądaj kanał. T V nastolatkowe oglądać może lepiej. Oglądaj aktualny kanał. Oglądaj aktualny kanał, bo przy jedzeniu im rozrywka przynajmniej trochę powinna skoczyć.
Hmm.
A Scarlett sprzątnij.
Large Babel.
Odłożysz. Skorzystasz. I zmienimy ci strój do ogrodu, <laughs> żebyś na biało nie poszła. Może być ten. I będziemy tutaj pielęgnować ogród i sprzedawać wszystko. O, i teraz po kolei musimy dzieci trochę powysyłać, żeby się zajęły czymś. Ty skorzystasz, weźmiesz prysznic i wrócisz do oglądania aktualnego kanału. Ty na razie też sobie daruj rozmowę z siostrami, skorzystasz, weźmiesz prysznic i wrócisz do oglądania aktualnego kanału. A to sobie wrzucimy tu. Scarlett? Scarlett tutaj się zajmuje ogrodem, bo wiadomo, ogród to jest nasz przychód i trzeba tutaj nakarmić, nakarmić i nakarmić krowy w ogrodzie. Olga, Weronika, Agnes i Dorota. Weźcie sobie coś pogadajcie, przechwalaj się figlowaniem. Jezus, czemu ja takie interakcje akurat wybieram zawsze? Pociesz po śmierci, bo im akurat towarzystwa brakuje, to na nich sobie pogadają teraz.
Ukalu, Malnay. Washanoi.
Nie wiem, czy opłaca się, że tak fajnie, jak mamy takie trzy krowy, no bo to tak, kurczę, nie wiem, na sąsiadów idealnie, <laughs> ale z drugiej strony niebezpiecznie. A co my mamy tutaj w aspiracji superrodzica? Skarć swoje małe dziecko, dziecko lub nastolatka. Mhm. Trzeba będzie się tym zająć. O Jezu, ludzie do szkoły, obijaj się, ucz pilnie. Wy też idziecie. Dave, daj nam spokój, nie idziemy na żadne randki. Scarlett jest w stanie strasznym. Weź resztki. Miałaś to posprzątać. I trzeba będzie się wybrać w okolicy chyba coś poszukać. Albo wiecie co, powędkujemy, bo w sumie to wędkowanie jest najbardziej teraz opłacalne, więc... Chociaż i tak najbardziej opłacalne jest, kiedy to... Uuu, mała wpadka. <laughs> Nawet nie mała, a duża. Bardzo duża wpadka.
Takie to jest głupie. Jeszcze to otrzepywanie nogą.
Ninip Quarb.
Weź prysznic, Scarlett. I chodź wziąć resztki. I tutaj trzeba wziąć pocztę. A to trzeba ponakarmiać. I wiecie co, pomyślałam sobie, że jeszcze ule sobie możemy tutaj dać. Bo będzie to chyba fajnie się razem tutaj prezentowało. Znaczy tak, tu sobie ustawmy te granaty, które mają okres y, zimą, kiedy się pojawiają. Natomiast ja bym chciała tutaj ul. Mm, zajęcia poza domem. Myślę, że to fajnie będzie, jak będziemy mieć takie tutaj ule. Tak bardzo, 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 bardzo domowo. Tylko oczywiście ustawimy je tak ładnie. Zmienimy im kolory, żeby były bardziej takie pastelowe. O, idealnie myślę. To wszystko przed domem. <laughs> Ale uwielbiam ten dom, naprawdę bardzo mi się podoba. Jest taki magiczny, wróżkowy wręcz bym powiedziała. Chyba nawet bardziej mi się podoba niż te wielkie, monumentalne wille, które miała zawsze Scarlett. Okej. Scarlett zabrała pocztę. Co dostaliśmy? Zestaw do hodowli kwiatów. A to można otworzyć i najwyżej posadzimy, to sprzedamy, to sprzedamy. Mm, a wy co? Wy nic ciekawego, żadnych piątek w szkole. Czwórkowa, czwórkowa, czwórkowa. Nic? Serio? Zupełnie jedno wielkie nic? O cholera. Uuu, du, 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 kochani. Zupę dyniową wam zrobimy. Wprawdzie wiosna jest, ale niech będzie. Kurde, to tak powiem wam średnio. Odrabiaj lekcje. Odrabiaj lekcje. Ja myślałam, że już się kogoś tutaj... A czemu one nie mają pracy domowej? Chyba że one w ogóle nie miały i ja im sprzedam, albo jakiś błąd, że im się nie pojawiła praca domowa. Kurde, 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 dla dzieci... No nic, no to kupimy raz, dwa.
Oh.
I otwórz.
Genie e boy.
Dla ciebie dwie. No dobra, to jedną pracę domową sobie odrób. A drugą pracę domową daj siostrze i siostra też sobie odrobisz. Czemu jej znika? Aha, okej, złą wybrałam. Odrabiaj lekcję.
Uh. Woohoo!
Ale to fajne jest. Ej, mega mi się podoba, że oni tak wszyscy przy tym stoliku tutaj odrabiają, że Scarlett jakieś jedzenie robi. Co dostaliśmy? Chryzantema lato, jesień. No to chryzantemy można sobie na razie tu zasadzić. A tu mamy co? Stokrotka wiosna. No to możemy sobie te stokrotki gdzieś tu zasadzić. Albo nawet i tu. Okej. A to sprzedajemy. Z dwa, trzy.
Oh, Yasmis Univer.
Dziewczyny, jak odrobicie pracę domowe, to będziecie mogły sobie zjeść. A najmłodsze powinny zostać wysłane do zarabiania.
Oh.
Więc one jak odrobią pracę domową i zjedzą, to pójdą tutaj spać do tego łóżka, żeby się wyspać, bo one będą miały wtedy bardzo dużą energię. W sensie szybciej im wzrośnie i będzie można je wysłać na ryby, bo małe dzieci zarabiają dużo więcej niż nastolatkowie i dorośli, bo jakoś te umiejętności inaczej się rozkładają, przynajmniej z tego, co zauważyłam. Dobra, Scarlett, bez przejadania się. Sprzątnij. Skorzystaj. I idziesz tutaj do roboty, będziesz budować więź ze swoimi pszczołami. Podoba mi się taka forma zarabiania. Ostatnio ją coraz bardziej preferuję. Dobra, tutaj powinnaś sobie dać radę i tutaj ewoluuj. Wszędzie chyba tak zarabiam. Znaczy oprócz w R W D G, bo w R W D G tego nie mamy. Dorota. No właśnie, dziewczyny, zjedzcie sobie. Gdzie iluż energii? Tu sobie sko... A to kto? Akira Kibo. No to nie, to nie jest nam potrzebne. Szkoda, że tutaj pod domem nie mamy miejsca do łowienia zrobionego. Tutaj jest przecież ten pomost. Śmiało by można było tutaj sobie zejść, łowić. Tutaj to samo. Ale nie, nie ma. Musimy iść dopiero, dopiero, dopiero. Nie wiedziałam, że tu można ślub wziąć. Możemy iść dopiero tu, na tę promenadę. Teleportniesz się tu, pójdziesz na ryby. Ty pójdziesz też załatwić potrzebę pęcherzową, też cię teleportujemy i będziesz łowiła ryby. Bo nastolatków serio nie ma co ciągnąć, bo oni nawet nic nie złowią.
A tutaj nawet zabawa rośnie. Przyjemne z pożytecznym. A czemu ty wstałaś? Uh, what the fuck? A ty, Scarlett, też czemu nie śpisz? Sprzątamy, sprzątamy. Skorzystaj, prysznic i idź spać. Widzicie? Robo-odkurzacz złowiła. Po prostu dzieci zawsze powinny łowić. Zawsze. Tania siła robocza. Nawet zabawa im rośnie. Towarzystwo im rośnie. Same, same, same przyjemności. Gdzie jest ten roboodkurzacz? A, pewnie w wyposażeniu domu. Zaczął się poród! Wstawaj, Scarlett! Kolejne dzieci. Oj, co wy tak płaczecie? A a propos właśnie tego, o czym wam mówiłam, że najlepiej dzieci wysyłać. No dobra, ryba jak ryba za sześć, ale złowiła tutaj tablet za siedemset pięćdziesiąt Weronika. Następnie tutaj mamy sto dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dziewięćdziesiąt. Mówię, dorośli jak łowią, nie mają takiego szczęścia jak dzieci. Naprawdę, nie bajeruję, nie kłamię. To sprzedajemy też za trzysta. I mamy też kolekcjonerski talerz wyłowiony w takiej liczbie. Nam to jest niepotrzebne, więc po prostu wszystkie sprzedam, bo nie zbieram takiej kolekcji. Ej, patrzcie, ile mamy hajsu, no i to się nazywa życie. Także jeszcze raz powtarzam, yy, dzieciaki powinny po prostu zawsze się tym zajmować. Natomiast Scarlett idziemy tutaj do um, urodź dziecko w szpitalu i wyślij w pojedynkę. Gratulacje, to dziewczynka, Helenka, okej? Helenka i Sławomir. Dobrze, a gdzie jest Helenka i Sławomir? Aha! Helenka i Sławomir się przelete- przeteleportowali do starszego rodzeństwa. No to nie, bo Helenka i Sławomir mają się znajdować tutaj. Tutaj dajemy jedno i tutaj dajemy drugiego bąbla. I Scarlett się będzie nimi zajmować. E, natomiast wy, dziewczyny, się nie przejmujcie i, i po prostu, nie wiem, skorzystaj, weź prysznic, bo widzę, że potrzebujesz, idź spać. No ty właściwie też, więc możesz tutaj zejść, skorzystaj, weź prysznic i też idź spać. Ale ogólnie to miejcie wywalone, bo to mamuśka jest odpowiedzialna za bąble, więc robimy nakarm, karm piersią, nakarm, karm piersią i tutaj jeszcze zmienimy brudną pieluszkę. Najgorsza sprawa jest taka, że dzisiaj mamy sobotę, więc dzisiaj dzieciaczki nie idą do szkoły, a my nie jesteśmy w ciąży, więc robimy M K i idziemy jeszcze z kolejnym się sparować w dzisiejszym <laughs> odcinku. A co, jak szaleć, to szaleć. Będzie jedno dziecko wprawdzie, bo mamy tylko miejsce na ośmiu simów, ale... Uuuu!
Uuu, co się tu od Janie Pawliło? Czekajcie, bo chyba M C Command Center mi żyje własnym życiem. Albo ja odklikałam jako granych moich tutaj ojców. Co, co tu się od Janie Pawliło? Kto się hajtnął z tą brzydką panią Caliente? No nie chcę nikogo urażać, ale...
Chobe, Mister Glarb.
Nina, kto jest twoim... <laughs> Really? Ty z Dave'em? Nope. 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 Nie, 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 nie pozwalam ci. Nie, nie będziesz tutaj z naszymi mężami pogrywała. Nie. Ty sobie żyj tutaj. Żadnego mi tutaj y, z moimi... A gdzie jest Anthony?
Yibao Lane.
Co się stało z Antonym? Przecież nie powinien mi M C Command Center ruszać moich e, grywalnych simów. Spencer, Kim, Louis... Aha. Wy się wymieniliście żonami. Antoni, cofaj się tu i brakuje mi jeszcze jednego. Jest Billy Joe, Dave... Jeszcze kogoś mi brakuje. Jeszcze kogoś mi brakuje. Ale nie wiem kogo. Aha, już wiem. Jerry, kogo jesteś mężem?
Monarchkal? Huh?
Aha, Ewy. Mhm. No to trochę zaszalał mi M C Command Center, powiem wam. Dlatego właśnie denerwuję się nim, bo on czasem żyje naprawdę własnym życiem. E, przeniosę sobie tych simów, bo ja chcę, żeby oni żyli w jednym miejscu. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tyle ich było, czy jeszcze kogoś mieliśmy tutaj? Bo już nawet naprawdę nie pamiętam, czy ktoś jeszcze z moich grywalnych simów tutaj egzystował. Mhm. Pan. O masakra! Aha, to jest twoja żona, ale fajnie się sparował. Z ładną, ładną, tylko wygląda jak jego córka. Dobra, Scarlett, to nie tak miało być. E, bierzemy sobie chyba Antoniego jeszcze na ojca dziecka.
Tak myślę. Ale wiecie co? Chyba już to zrobimy po prostu w przyszłym odcinku naszych stu dzieci. Ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, łapek w górę, będzie mi bardzo miło. Jak mówię, zapraszam na kolejne odcinki. Em, YouTube teraz troszkę się bawi z zasięgami, więc ważne jest, żebyście zostawiali te łapki i komentarze, bo też nie wysyła powiadomień moim subskrybentom, z tego co wiem. A tak jak zostawicie taką łapkę, reakcję, to jest szansa, że im się pojawi to po prostu na stronie głównej, że jest nowy film, żeby obejrzeć, wiecie jak to jest. Jak się nie dostaje powiadomień, no to trochę jest z tym ciężko. Em, tak czy inaczej, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Wpadajcie na gamescarlett, mój drugi kanał. Na Instagramie wrzucam różne kolorowanki i inne pierdoły i relacje, więc też możecie tam wbijać. I trzymajcie się cieplutko. Cześć!